Małopolskie.
Przytulamy Krynicę. Przytulamy Krynicę w tym momencie. Akcja Milki. Bardzo proszę, każdy po kredzie. Kolorujemy środek teraz.
Trzeba do środka teraz wszystko dawać.
Dawajcie.
A ja?
No.
Na płasko możecie, o, i dawać.
I kolorujemy kredą.
Będziemy malowali. Ej, ciekawe, czy nam dadzą biały. Dobra.
Jak komuś zabraknie kredy, to przychodź.
Zabrakło! Proszę pani! Brakło! Pani brakło! Brakło! Pani brakło!
Mogę ci pomóc?
Bokiem, bokiem.
Trzeba malować jakiś...
Nie, ostrzeli
Piękne było.
Dzięki.
A pani nie kolorują?
Mogę? Prędzej, prędzej,
Komu kreda? Tak? Super, to kolegę przytul. <laughs> Rewelacja. Proszę. Tulimy. Rysujcie tutaj. Proszę, chodźcie. Będziemy się przytulać zaraz. Milka przytula Krynicę, a my wszyscy przytulamy Krynicę. Będą gadżety zaraz do rozdania, milkowe. Udział kochani, wypełnię. Już serce jest prawie gotowe. Możecie tu dopisać razem, pomóc dopisać. Super, słuchajcie, jesteśmy na czwartym miejscu. Możemy mieć koncert Zakopower, jak będziemy na trzecim. Więc koniecznie trzeba do soboty głosować.
Mogę kredę?
Proszę bardzo.
Wchodzimy wszyscy do serduszka, zapraszamy, będziemy się przytulać. Chodźcie!
No to idź się przytul do krowy.
Ej, takie coś, Milka rządzi.
Nie ma
Patrycja! 3, 2, 1, 0, start!
Nie, Adam
Dziewczyna wygrała! Brawo! Chłopaki, tutaj kto jeszcze? Ty kręciłeś, proszę bardzo. Kto jeszcze kręcił? Proszę bardzo. Gratulacje. 3, 2, 1, 0, start!
Dawaj! To możemy teraz.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, stop, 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 stop. No i teraz proszę, te największe balony proszę tu do przodu. Największe, ale nie widzicie? Ja tutaj widzę. Chyba ten jest największy, moi drodzy. To podwójemy. Podwójemy.
Proszę.
Już pomóc wam?
Tak, możesz pomóc.
Zapraszamy, tu pan Przemek ma dla was nagrody pocieszenia.
Możesz rozdawać magnesiki. Magnesiki. Dobra?
A mogę dla brata też?
Może dla brata. Proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę bardzo. Latareczka. Proszę bardzo. Magnesik, magnesik, magnesik. Tak jest. Myszka. Spokojnie, spokojnie.
Wyciągnijcie.
Tutaj.
Ja mam dla brata.
Proszę pana, da pan tutaj dla małych?
Magnesik. Proszę bardzo, już. Miałem za mało łapek. Latareczka, tak.